Okej. To powiedz, żeby zostawili łapkę w górę. Ode mnie. Widzowie, yy, zostawcie Sojerkowi łapeczkę w górę i subskrypcję oczywiście. A jak ty... A jak ty się nazywasz na YouTube? Okej. Mm, spoko. Mm. Gdzie lecimy? No dobra. Ja bym poleciał gdzieś e, tak koło tego, ale mm, nie na tą miejscówkę. Na przykład tam. O, tu też jest spoko. Ja najpierw tam polecę. Ja lecę tu, a ty w tą drugą. Tutaj, tutaj ogólnie jest bogów, nie? Tam, gdzie ja lecę. To jest bogów. Jakby C, jakby C, nie, jak, ja normalnie gram. Jakby C, jak będę, e, no wiesz, słaby to nie żeby coś, ale od tamtego sezonu. To chyba od... O, tu jest typek, tu jest typek. To, to jest... Tam, gdzie było Mega City, to jest, tu jest z tyłu. Dawaj, dobij go, dobij go. Dobrze.
Ej, ktoś strzela. Ja nie mam nic na daleko. Masz jakieś dwie... Masz jakieś, masz jakieś dwie bronie na daleko? Dzięki. Gdzie jest ten typek? Mhm. Tutaj, dawaj, dawaj tutaj idziemy. Ja już kupiłem. Co? Nie, ja go cały czas prawiam. Jakby my teraz nie gramy rankedów, nie? Ej, chcesz potkę? Chcesz, chcesz potkę? O, ja mam w ogóle piorun Zeusa. Tu jest typek, tu jest typek. Gdzie on jest, kurde? Wow, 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 wow. Nie mogę. Ej, masz jakąś, daj, masz bandaże, te co ci dałem? Daj ban... To nie jest snajperka. Masz bandaże? Wiem, wiem, wiem. D M R. E, chyba tak. Nie. Tak, D M R. No. Masz jakąś bandażę, bo czterdzieści H P mam. To leczy do siedemdziesięciu. Bo. Dobra, już masz. Już ktoś bije Zeusa. Ja bym poleciał i też się z nim. O, teraz już pokonaj Zeusa. Ja ich z góry będę dokończał.
O kurde. Się skończyła. Nawalamy go, nawalamy go, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. O kurde, on chyba będzie używał pioruna. Faktycznie. O, nareszcie. Nie, e, no, mogę. Nie, spoko. Broń. O. What the fuck? Nie, ja biorę snajperkę, daj snajperkę, daj snajperkę. Dobra, nie, do, biorę, no snajper, snajper. Dobra. Ja mam ogólnie dwie legendarne bronie. Ja też ją miałam. A, ja ją, ja ją ci chyba wyrzuciłem nawet. Dawaj, gdzieś lecimy gdzie indziej. Bo tu już jest za niedługo strefa będzie. Bo ja mam skrzydła. Ogólnie. Masz impulsy jakieś?
Nie ma, nie ma. Ej, na, pos- na posępne przejścia jest medalion. Znaczy biją jakby. O, jakiś typek tu jest gdzieś. Jakiś tu jest typek gdzieś. Widziałem kroki. Widziałem kroki. Tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest gdzieś. O, tu, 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 tu. Widzę, widzę, widzę. No nie, teraz. No nie, no kurde. A, albo... Aha, no tak. A trudno. Dobra. Wiesz, jakie są tam O P rzeczy? Więcej. A jakiś typek idzie. Typek, typek, typek idzie. Widzę, widzę. Zaraz w niego... No kurde. Ja, ja skrzydłami w niego miałem wlecieć. <clears throat> Ogólnie, nie, kurde, szkoda, że my nie mieliśmy, nie wzięliśmy budowania, bo byśmy potem zabudowali to. O kurde! Ej, ja mam pompeczkę legendarną, tą co ty masz. Tą co ty masz. No. Nie, tą nie, ale, in- ale podobną, fajną. No. Pokazać ci, jakie mam, ja mam bronię? Tylko nie zabieraj.
Jeszcze, żebym sobie coś jeszcze, jakąś apteczkę wziął. No to daj mi medalion. Hmm. Strefy to ja bym, strefy to ja bym się szczerze nie martwił. Dobra, ale chodź. Ja muszę... O, ja mam fulla chyba już. O, ja mam już fulla złota. Nie, spoko. Ej, dawaj idziemy na wyspę. Dawaj na wyspę. Ale tam są chyba same epickie. Ja mam snajpę. Legendarną. dwadzieścia dwie osoby zostały. Czyli tak koło... Czyli my jesteśmy ogólnie jednym teamem. No to tak, szczerze to tak z sześć pięć teamów zostało. Jeden tu idzie ogólnie, bo widać na, na mapie medalion. Szczerze to ja go spróbuję ze snajpy wziąć. O, jedzie autem, jedzie autem. sto dwadzieścia jeden dostał. sto cztery. Nie, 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 on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie. On tu leci już. Leci tu. No, yy, to, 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 nie wiem jak. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. No strzelam właśnie do niego. Dokończę. Wszedł do... Wszedł do tego, do... No. No wiem. On wszedł do sejfu. Do sejfu tam wszedł, tam.
Ogólnie to ja mu... A jaką? Ale jaka? Nie, ja ją biorę, ja ją biorę. Ja ją. Czekaj, wiesz co to? Ej, nie, nie bierz mi, nie bierz mi snajpy. Nie bierz mi snajpy. A nie, nie, dobra, nie, bo ty mi nie zabrałeś, to masz swoją. Nie. Ale ogólnie ten typek to za, za niedługo może tu przyjść. No i jakby on tu lezie, ja bym, ja bym, pole, ja bym polecia, polecał launchpadem iść, iść stąd. Gdzie? Gdzie? Tu, w tym miasteczku? Strzelali się gdzieś. Jak ktoś tu jest, to mów, to go zasnajpię. No. Typek, typek! Mam typka, mam typka tu gdzieś. Jak Roki. Jak Roki widziałem, jak Roki widziałem. Gdzie, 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 gdzie? E, ktoś strzela. O, to ty. Gdzie on? O, tu jest. Widziałem, widziałem. Właśnie, strefa, strefa, strefa. Ja zapomniałem o strefie. Ja jestem w strefie, nie?
Ej, bo ja mam czterdzieści H P, ja mam czterdzieści H P, weź, weź pode mnie po, podjedź. Błagam, błagam, gdzieś pode mnie podjedź. I jeszcze typka tu mam, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Dobra, trzy na trzy, główeczkę dostał, nie mogę, główeczkę dostał, ajajajajaj. Dobra, mam jeszcze apteczkę. Nie, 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 on coś tu do mnie idzie. Gdzie ten typek? Gdzie ten typek? Widzę, widzę typków, widzę typków, dobra, dobra. Nie, ja muszę się uleczyć, szybko, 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 szybko. Dobra. Nie mogę. O, typek za mną, za mną. Jest. No ty skurczybyku. No jakby dziesięć osób zostało. No, dawaj. Nie, ja bym został tu gdzieś. Albo dobra, dawaj, lecimy. Ja mam trzy kila, ty. Dobra, jest, jestem tutaj. Tutaj, nie no, teraz akurat. Tak, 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 tak. Ale spoceniec, bot, ale... sp- No nie, no ty zawsze, ty zawsze ich dokańczasz. A ja trzy, zajebiście. No okej. Ja bym na początku zajął się strefą, schował się gdzieś. Ja bym szedł tam, ja bym szedł tam gdzieś. Dobra, to mo- do... Dosłownie obok ciebie, dosłownie obok ciebie powinien być. Tu gdzieś jest. Jest gdzieś. Nie, jak on jest daleko. On jest tam gdzieś. Tam. Uciekajmy od strefy na początek. Ja bym na początku się strefą. Okej. Ej, tu gdzieś jest. On jest gdzieś tu w rzec, w rzeczce. On jest, on jest tu gdzieś w rzeczce. Gdzie, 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 gdzie? Tam są, tam są.
Ja mam pioruny ogólnie. Gdzie on jest? Dobrze! Gdzie ma medalion? Czemu on nie ma medalionu? Tu nie jest medalion. Dobra. Uciekajmy, uciekajmy. Ale uciekajmy od strefy na początek. Tu jest jakiś typek. Ogólnie ktoś za nami... Ogólnie tu strzelają do nas. Tu gdzieś strzelają z domku do nas. O, są, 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 są. Na dachu. Dobra, sto dwadzieścia jeden. Nie dostał, nie dostał, nie dostał. Ty weź się tym medalionem zajmij. Trzy, trzy, dobra. Je, jednego zabiłem tu. Co on ma? No. Dobra, mi tylko tyle wystarczy. I ktoś obok nas do... Ktoś, ktoś tam jest. O! Dos- dostał dziewiętnaście. Zeszedł tu gdzieś. Jest, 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 jest. No nie, no czemu ja nie mam skrzydeł? Cztery osoby zostały. Jeden team został, jeden team został. Daj mi jeden. Cerbera, Cerbera. Czekaj. O, slime, slime. No nie. Czekaj. No. Marshmallowek.